Idziemy na statek, tak? Będziemy płynąć do laguny i do jakiegoś miasteczka na wyspie. Co, Mati, wypływamy z portu? Na most płyniemy. Płynie stateczkiem, ale masz fajnie. A za mną fajnie widać góry i cały ląd z tyłu zostaje za nami. A płyniemy na wyspę Brać. Pogoda jest piękna, tylko bardzo duży wiatr. Idziemy teraz przejść się po statku. Zobaczymy, jak wygląda niżej. Tak zwane bocianie gniazdo. Zobaczcie z tyłu, jak fajnie błękit morza widać za statkiem. I schodzimy o pokład niżej po takich schodkach. Troszkę buja, ale idziemy do przodu. Jesteśmy na przodzie statku, na pierwszym poziomie. Jaką mają tu armatę? Ciekawe, w kogo będą strzelać.
Tutaj to już jest głębia, a wiatr zaraz zerwie mi koszulę. <laughs> Można też sobie zamówić tutaj coś do jedzenia. A tu bosman siedzi. Tutaj można sobie zakupić piwko, a tu będą smażyć albo gotować kolację. A my idziemy dalej. Może wejdziemy pod pokład, zobaczymy, co tam jest na dole. A, tutaj mamy WC, także schodzimy po schodkach. Idziemy pod pokład. Jakby to odkręcił, to by się mogło nalać. A co tam będziemy patrzeć przez zaklapane okno? Spróbuję je otworzyć. Pewnie będzie ładniejszy widok. Mati, dopływamy! Zwolniliśmy tempo już. Już mniej wieje nawet.
Tak. Tatuś. I nie ma takich fal.
Dopływamy na wyspę.
Na lagunę.
Na lagunę.
Zobacz, Natalka macha.
Też chcesz? Dopłynęliśmy do zatoki. Wezmę Matiemu jakiś kapok, to może sobie popływa. O, taki super. Dzięki, może założyć. Kapok dla ciebie.
Wiem. Przytrzymaj mi.
Co to jest? Będziesz ryby łowił? Myślałem, że jecie to. Taki pokarm. Na rybki. Mati, skaczesz?
Nie.
No chciałeś skoczyć. Schodź sobie z tego niskiego pokładu, tam jest kolejka.
Evo riba, vidiš, tak riba.
O, jest ryba. Złapał chłopak. Zobacz.
Mota. Pazi, zamotalo ti se, vidiš.
Taka mała rybka.
A teraz się odważy Mariusz skoczyć do wody ze statku. Wypłynął. Mati, skacz. Skaczą do wody. Nagrywam. Halo? Halo? Ty nie wypływa. <laughs> Wypłynął. Talka, kto to skoczył? Tata. Tata skoczył. O, dziewczyna teraz skoczyła. Mateuszek skoczył, no widzi? No nie nagrałam, bo nie wiedziałam. Chodź tutaj teraz. Chodź tutaj raz, dwa, tata na ciebie zaczeka. Nagrywam.
Przechodź barierkę tu.
Pati, pływamy? No, dawaj pod wodę. No skacz! Także fajnie, Mati, było. Skoczyli żeśmy. Piona, palec, kciuk do góry.
Ciotka, bo to się tu tak pochyla, że nie.
Super. Dałeś radę. Teraz dopływamy do miasteczka Postira na wyspie Brać. Zobaczymy, jak ono wygląda i zwiedzimy fabrykę oliwy z oliwek.
Już biorę. Pływamy do miasteczka. Do mariny. Mati, pływamy do mariny. Ale kurczę, fajny statek. Azzurro. Pwywamy do mariny. Tutaj pan pokazuje, żeby tam płynął. Płyń tam, te łódki mówi. <laughs> O, rzucił linę. Będziemy kotwiczyć. Zacumował linę. No, ja mówię, identycznie.